Ziomek, który nie ma niku w Brawl Stars. Jak on to zrobił? Zaraz mniej więcej wam postaram się wytłumaczyć, ale to nie jest clickbait, uwierzcie mi. Koniecznie oglądajcie film do końca, bo będzie bardzo ciekawy. Na początek, jak możecie, zostawić szybko łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem, dawajcie, wbijamy tutaj dzisiaj 2000 lajkaczy i jutro pojawia się kolejny taki mega kozacki odcineczek z Brawla. Umówmy się tak, że jedna łapka w górę to troszkę większy biceps u Pam, bo wiecie, no niby tak napina, a wcale jakiś wielki nie jest. <laughs> Więc pomóżmy Pamce. Oprócz tego możecie zostawić subika na moim kanale, bo tutaj codziennie pojawiają się bardzo ciekawe filmy. Oczywiście nie zmuszam, ale kto może, zostawia. Warto dołączyć do ananasowej armii, a my po prostu przechodzimy już do filmu i widzimy się po intrze. No, tak w ogóle to się przywitam. Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i moja widzka podesłała mi bardzo ciekawy temat, mianowicie znalazła ziomka, który nie ma niku w Brawl Stars. Już wam wszystko pokazuję, jest on w klanie QLS Cube, jest to ten klan, 66 na 100 aktualnie. Wchodzimy sobie i patrzcie na tego ziomka na szóstym miejscu, tak! On nie ma niku. <laughs> Ma ST członka, ale totalnie nie ma niku. O co w tym chodzi, już zaraz wam postaram się wytłumaczyć mniej więcej. Sam jeszcze tak dokładnie nie wiem, ale jakieś coś tam, coś tam się dowiedziałem. Ogólnie ten nick nie jest widoczny dlatego, że jest napisany w jakimś dziwnym języku, po prostu jakimś dziwnym alfabetem, którego Brawl Stars nie przetłumacza. No i nie mam pojęcia jakim. I to się chyba da zrobić z tego co wiem, tylko przy zakładaniu konta, a nie, że później se zmieniacie. A tutaj Wicka mi napisała, że na początku w tym klanie tego gościa nie było. W sensie był, ale o innym niku i że musiał to zmienić. Jest to naprawdę mega dziwne, bo ja wcześniej w sumie nie spotkałem się z taką sytuacją. Słyszałem, że coś takiego istnieje, było to dawno, bo głośno było o tym, nie wiem, tak z rok temu ponad. Jest nawet taki filmik na YouTubie, gdzie po prostu ktoś nie ma niku i wtedy to jeszcze działało, ale teraz już tak łatwo się tego nie da zrobić, więc ten ziomek nie mam pojęcia, jak on to zrobił. Musiałby nam powiedzieć, jakiego używał alfabetu, jakiej używał klawiatury, bo wiecie, trzeba mieć ustawiony właśnie na klawiaturze, czy tam na klawiaturze po prostu w swoim telefonie ten język. No i jestem ciekaw naprawdę, jak on to wykonał. Mega dziwna rzecz, sam naprawdę jestem w szoku, ale też w sumie sam bym chciał mieć taki nick, bo kurczę, to naprawdę wygląda fajnie. Taki nick, którego nie ma, no kurde, <laughs> przecież to jest kozackie. Okej, spróbujemy to jakoś mądrze zawalczyć. O nie, z dwóch stron na mnie lecą! No ja dednę zaraz, no chyba że jakoś mi się uda stąd wyjść, dobra. Spróbujemy go może dojechać, a i nie dostał, o dziwo. Ale czekajcie, no czemu ten robot na mnie idzie? Odejdź ode mnie, panie robocie, dobra, już chyba teraz mi się udało troszkę od niego uciec, albo i nie. No co jest grane? O, dobra, już poszedł na tego Barleya. Teraz zrobimy se tak, no on mnie zabije. No przecież ta gierka była tak ciężka, dobra, przeżyłem. Ale z dwóch stron nagle się na mnie doczepili, no to jest hitem, naprawdę. Możecie napisać w komentarzu, czy wy widzieliście kiedyś coś takiego, bo naprawdę, no kurde, jest to mega dziwne. Panie Leonie, odejdź ode mnie. Każdy się na mnie uwziął i każdy się na mnie rzuca, no tak być nie może, halo. Halo, halo. No więc ziomek ten był właśnie w klanie QLS Club, jakoś tak to się chyba nazywało. Mega dziwna rzecz, zaraz sobie... No właśnie, zaraz sobie sprawdzimy, czy on tam dalej jest. <laughs> W sensie jest on na pewno, ale czy to nie jest po prostu, wiecie, jakiś bug, że teraz już to wróciło do normy. No dobra, wchodzimy sobie, to jest aktualnie ten klan, jak go wyszukacie, to jest tutaj na 8. miejscu i ma taką niebieską ikonkę. Jest 66 na 100, ale to się może zmienić, bo wyglądacie ten odcinek troszkę później, jak ja go nagrywam. No więc dobra, już sobie wchodzimy. To jest w ogóle włoski klan, z tego co ja tutaj widzę, bo jest tutaj flaga Włoch. Więc spoczko. No i patrzcie.
On tu dalej jest, a czy ktoś w tym klanie inny jeszcze nie ma niku? Bo to jest też bardzo ciekawe. Mega prestiżowo wygląda takie coś, jak się nie ma niku, kurde, ja bym sam sobie takie coś z chęcią ustawił. Ale no chyba nie da rady, dobra. No tutaj jak widzicie już nikogo więcej nie ma, tylko ten ziomek jest taki, że po prostu <laughs> nie posiada żadnego niku. Dobra, tu wyświetlają się wam wszyscy trzej zwycięzcy właśnie tego konkursu. Wszystko jest już sprawdzone, oni oczywiście obserwują nasze Instagramy, zrobili wszystko, co trzeba właśnie było. Więc gratulacje dla was, zgłoście się albo do mnie, albo do Rosta na Instagrama, albo na Facebooka, wszystko macie podane w opisie. Więc no, jeszcze raz wielkie gratulacje dla was, a wy wszyscy nie poddawajcie się, bo jutro myślę, że wystartujemy z kolejnym konkursikiem i znowu będzie do zgarnięcia jakaś bardzo fajna rzecz. Więc no, polecam być na bieżąco z kanałem i dziękuję za wytrwanie do końca, trzymajcie się, elo.